Kryzys finansowy w firmie. No cóż, to chyba scenariusz, który spędza sen z powiek każdemu przedsiębiorcy. Ale czy to naprawdę musi oznaczać koniec? Absolutnie nie. W tym materiale przyjrzymy się bliżej, jak polskie firmy mogą przejść przez te, powiedzmy sobie szczerze, trudne wody zadłużenia. I jak potraktować kryzys nie jako wyrok, ale jako wyzwanie, które da się pokonać. Żeby zrozumieć skalę zjawiska, spójrzmy na tę liczbę. Ponad 189 tysięcy firm w Polsce jest w tym momencie zadłużonych. To nie jest jakiś marginalny problem, to jest powszechna rzeczywistość biznesowa. To pokazuje, że kłopoty finansowe mogą dotknąć naprawdę każdego, niezależnie od branży. A ten cytat pochodzi od kogoś, kto zna tę sytuację z obu stron barykady. Artur Przybyś, z jednej strony przedsiębiorca, a z drugiej syndyk, ma absolutnie unikalną perspektywę. Bo on rozumie i to dążenie do budowania biznesu, i te twarde realia jego kontrolowanego zakończenia. To daje niesamowitą wiarygodność i pokazuje, że za każdą z tych liczb, o których mówiliśmy, stoją po prostu ludzkie historie.
Dobrze, zanurzmy się teraz w codzienność takiej firmy w kryzysie. Zrozumienie pierwszych symptomów jest, no, po prostu kluczowe, bo to właśnie one są tym najwcześniejszym sygnałem alarmowym, którego nie można zignorować.
No dobrze, a jak to wygląda w praktyce? Cóż, często zaczyna się to tak niewinnie. Jakiś kontrahent nie zapłaci faktury czas, tu pojawi się mały problem z płynnością, ale to potrafi szybko eskalować. Nagle jest spadek przychodów, rentowność leci w dół. Chwila, moment i bach. Pojawiają się pierwsze wpisy w rejestrach dłużników jak KRD czy BIK. A listy od komornika? No cóż, stają się taką, powiedzmy, niezbyt miłą lekturą do porannej kawy. To jest niestety codzienna, twarda rzeczywistość naprawdę wielu polskich firm.
I kiedy sytuacja staje się tak krytyczna, przedsiębiorca staje na rozdrożu. Ale zamiast gąszczu jakichś skomplikowanych przepisów, tak naprawdę wyłaniają się dwie główne strategiczne drogi. I to jest ten absolutnie kluczowy moment decyzyjny. A te drogi to dwa zupełnie różne światy. Z jednej strony mamy restrukturyzację. Jaki jest jej cel? Uratowanie firmy, ochrona majątku i pozostawienie zarządzania w rękach właściciela. A z drugiej upadłość, czyli kontrolowana likwidacja. Tutaj majątek idzie na sprzedaż, stery przejmuje syndyk, a działalność jest po prostu kończona. To jest fundamentalna, ale to fundamentalna różnica w filozofii działania.
Czym więc jest dokładnie ta restrukturyzacja? Myślę, że to słowo naprawczy najlepiej oddaje jej istotę. Chodzi o to, żeby uniknąć najgorszego, czyli upadłości, a robi się to przez zawarcie układu z wierzycielami i wdrożenie konkretnego planu, który ma postawić firmę z powrotem na nogi.
No a upadłość to już jest postępowanie sądowe dla firm, które stały się, jak to się mówi, trwale niewypłacalne. Tu celem nie jest już ratunek. Cały proces prowadzi do zakończenia działalności, sprzedaży majątku i zaspokojenia wierzycieli w możliwie jak największym stopniu. I robi to wszystko wyznaczony syndyk.
Okej, czyli wybór jednej z tych dróg to jedno, ale przejście przez nią to już zupełnie inna bajka. Samotna walka z kryzysem jest właściwie niemożliwa. I właśnie dlatego kluczem do sukcesu staje się posiadanie u boku odpowiednich przewodników, a mianowicie interdyscyplinarnego zespołu ekspertów.
I uwaga, nie chodzi tu tylko o prawników. Mowa o doradcach restrukturyzacyjnych, syndykach, ale też o byłych sędziach, biegłych, rzeczoznawcach, a nawet byłych pracownikach kancelarii komorniczych czy detektywach. Każda z tych osób wnosi coś unikalnego, od znajomości procedur sądowych, przez wycenę majątku, aż po umiejętności, powiedzmy, wywiadu finansowego. W tym właśnie tkwi prawdziwa siła.
A jak takie podejście wypada w porównaniu ze standardowymi rozwiązaniami? No cóż, profesjonalna analiza dokumentacji czy reprezentacja w sądzie to podstawa, to oferuje wielu. Ale ta prawdziwa, kluczowa przewaga leży gdzie indziej. Na przykład w uwzględnieniu perspektywy syndyka, w weryfikacji inwestora przez detektywów, czy w kontroli wycieku know-how. To są te unikalne wartości, które naprawdę mogą zadecydować o powodzeniu całego procesu.
Dobrze, wiemy już, jakie są drogi i kto może pomóc je przejść. Ale gdy restrukturyzacja się rozpoczyna, no to mówiąc wprost, zmieniają się zasady gry, a ich znajomość jest absolutnie kluczowa, żeby po prostu nie popełnić jakichś kosztownych błędów.
Zasadniczy punkt jest taki. Od momentu otwarcia postępowania firma funkcjonuje w zupełnie nowej rzeczywistości prawnej. I zrozumienie tego, co jest dozwolone, a co absolutnie zakazane, staje się po prostu warunkiem powodzenia całej operacji.
Co więc należy robić? Cóż, fundamentem jest ścisła współpraca z nadzorcą lub zarządcą. To po pierwsze. Po drugie, niezbędne jest terminowe płacenie bieżących zobowiązań, czyli tych, które powstały już po otwarciu procesu, jak ZUS czy podatki. Firmę można prowadzić dalej, jasne, ale w ramach tak zwanego zwykłego zarządu. A na wszystko, co te ramy przekracza, na przykład sprzedaż nieruchomości, potrzebna jest już pisemna zgoda.
A czego absolutnie, ale to absolutnie unikać? Przede wszystkim spłacania starych długów na własną rękę. One są objęte układem, więc koniec. Kategorycznie zabroniona jest też sprzedaż czy darowizna majątku bez zgody. To samo dotyczy jakichkolwiek prób ukrywania aktywów. To może prowadzić do bardzo poważnych konsekwencji prawnych, wklęcznie z karnymi. I generalnie trzeba unikać wszelkich działań na szkodę wierzycieli.
Po przejściu przez te wszystkie zasady dochodzimy wreszcie do celu całego tego wysiłku. A celem jest oczywiście nowy początek i stabilna przyszłość dla firmy.
Jak wygląda droga do tego celu? Ten proces jest naprawdę uporządkowany i klarowny. Zaczyna się od wstępnej konsultacji, żeby w ogóle zrozumieć sytuację. Potem jest szczegółowa analiza dokumentów ze specjalistą i dopiero na tej podstawie powstaje konkretny plan działania, który jest prezentowany przedsiębiorcy. Ostateczna decyzja należy oczywiście do niego, a potem plan jest wdrażany w życie. To ścieżka, która naprawdę daje poczucie kontroli i przejrzystości na każdym etapie.
Jaka jest nagroda za pomyślne przejście tego procesu? No cóż, korzyści są ogromne. Egzekucje komornicze zostają wstrzymane i to często w ciągu zaledwie kilku dni. Zajęte konta bankowe są odblokowywane, a majątek firmy jest chroniony przed licytacją. Otwiera się też realna możliwość negocjacji i zmniejszenia długu. Ale co najważniejsze, firma zyskuje to, o co chodziło od samego początku – szansę na dalsze, stabilne funkcjonowanie.
Warto więc na koniec zadać sobie to pytanie. Czy kryzys finansowy to musi być koniec działalności, definitywna porażka? Czy może jednak, przy odpowiednim podejściu, jest to paradoksalnie szansa na przemyślenie całego biznesu i rozpoczęcie nowego, silniejszego rozdziału? Okazuje się, że odpowiedź na to pytanie zależy od podjętych działań.